Księga Karmienia Piersią, rozdział, dozwolone jest, aby żona przekazała swoją kolej innej żonie, przekazała Aisza. Niech Allah będzie z niej zadowolony. Czułam się zazdrosna o kobiety, które ofiarowały się wysłannikowi Allaha i powiedziałam, gdy Allah, wychwalany i wspaniały, objawił następujący werset. Możesz odsunąć na później spośród nich każdą, którą zechcesz, i przyjąć do siebie spośród nich każdą, którą zechcesz, a jeśli zapragniesz spośród uprzednio odsuniętych, to nie ponosisz żadnego grzechu. Sura 33:51. Ja, Aisza, powiedziałam, wygląda mi na to, że twój pan spieszy, aby zaspokoić twoje pożądanie. Księga Karmienia Piersią, rozdział, dozwolone jest, aby żona przekazała swoją kolej innej żonie. Hiszam przekazał zgodnie z upoważnieniem swojego ojca, że Aisza, niech Allah będzie z niej zadowolony, mawiała. Czy kobieta nie czuje wstydu, aby się tak oferować mężczyźnie? Następnie Allah, wychwalany i wspaniały, objawił następujący werset. Możesz odsunąć na później każdą spośród nich, którą zechcesz, i przyjąć do siebie każdą, którą zechcesz. Ja, Aisza, powiedziałam, wygląda mi na to, że twój pan spieszy, aby zaspokoić twoje pożądanie.